Cześć wszystkim, z tej strony Saravi. Wiecie co? Odkryłam ostatnio coś niesamowitego. Mianowicie ogarnęłam, że wrzuciłam na kanał animację, która jest y, tak naprawdę podsumowaniem projektu, nad którym siedziała cała grupa osób. Spędziliśmy nad tym miesiąc. E, wszyscy byliśmy mega z tego projektu dumni i zadowoleni z tego, jak to wyszło. E, I zapomniałam komukolwiek potem wytłumaczyć spoza tej grupy, o co właściwie w tym projekcie chodzi. Dlatego też chyba nadeszła już najwyższa pora, żeby to nadrobić. Dzisiaj opowiem Wam, jak powstawał, skąd się wziął i w jaki sposób przebiegał projekt Akademii Magicznej, która jest naszym najnowszym dodatkiem do uniwersum Latających Wysp. Także mam nadzieję, że film Wam się spodoba, a ja Was zapraszam do oglądania. Tak jeszcze słowem wstępu, rysunek, który widzicie tutaj, to mój własny wkład, jeżeli chodzi o postaci do Akademii Magicznej. Postanowiłam zrobić pełną ilustrację, bo akurat miałam chwilę pomysł i coś tam postanowiłam sobie natworzyć. Natomiast dzisiaj chciałabym się bardziej skupić, jak już wspominałam, na tym, jak sam projekt powstawał e, i skąd właściwie się wziął. E, Ogólnie rzecz biorąc, całość przebiegała na naszej społeczności Discord, Gawędziu Wyspiarzy, do którego jak zwykle Was będę zapraszać i link znajdziecie w opisie, bo nie jest to ostatni projekt, który prawdopodobnie będziemy tam w ten sposób organizować. Całość zaczęła się tak naprawdę od jednej luźnej rozmowy, e, która w zasadzie krążyła w którymś momencie wokół tematów szkoły. I tak od stwierdzenia, że fizyka to tak naprawdę czarna magia, od słowa do słowa zaczęliśmy przypisywać kolejnym przedmiotom e, jakieś ich magiczne odpowiedniki. Wiecie, że chemia to eliksiry, biologia to zaklęcia uzdrawiające, te sprawy. E, I ostatecznie całość wyglądała na tyle ciekawie, że postanowiliśmy to troszeczkę rozszerzyć. Zaczęliśmy wymyślać szkołę, w której kolejne przedmioty byłyby uczone. Powstał pełny plan e, poszczególnych przedmiotów. No a skoro już mamy przedmioty, mamy już szkołę, no to przydałoby się ją jakoś zaludnić, więc zaczęły do tego powstawać postaci i jakby zaczęliśmy rozwijać kolejne elementy tego świata. Oczywiście na początku wszystko było bardzo mocno inspirowane Hogwartem, no bo jak żeby inaczej, szkoła magii, ale z drugiej strony im dłużej nad tym pracowaliśmy, tym bardziej chcieliśmy się od tego odciąć, dlatego teraz mottem naszej szkoły jest jesteśmy lepsi od Hogwartu. To, że całość stała się elementem Latających Wysp, tak naprawdę wyszło w praniu, bo oryginalnie nie było to założenie, ale w którymś momencie uznaliśmy, że tak będzie po prostu ciekawiej, no i dzięki temu mogliśmy bazować powiedzmy w jakiś sposób na zasadach rządzących w tym świecie.
Które swoją drogą na potrzeby projektu byłam zmuszona w jakiś sposób usystematyzować, bo wiecie, ja sobie mogę wymyślać uniwersum i w ogóle, a jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że nie mam ani nic napisane, ani w zasadzie nic takiego konkretnego ustalone, na przykład jak w tym świecie działa magia, czym się różni duch od zjawy, e, i tego typu rzeczy. To było wszystko, co ja osobiście musiałam wymyślić, e, w jakiś sposób usystematyzować pewne rzeczy. Natomiast cały opis Akademii, to wszystko w jaki sposób to się rozgrywa, jak to wygląda, co się gdzie dzieje, to wszystko wywodzi się po prostu z dyskusji i pomysłów, jakie rozważaliśmy na kanale utworzonym na naszym serwerze Discordowym. A więc tak naprawdę cały scenariusz do tej animacji to byłam po prostu ja przeglądająca tak naprawdę miesiąc pracy całej społeczności e, i po prostu próbująca w jakiś sposób przerzucić to na parominutowy film. Wydaje mi się, że ostatecznie udało mi się streścić większość takich rzeczy, które w międzyczasie ustaliliśmy, natomiast nie byłam tam w stanie wcisnąć wszystkiego i szczerze dalej żałuję, że paru rzeczy tam nie umieściłam. Niektóre fragmenty są też żywcem po prostu wyciągnięte z właśnie rozmów na Discordzie. Na Wattpadzie pojawiło się nawet opowiadanie oparte na wydarzeniach, które chronologicznie dzieją się przed obecnym stanem Akademii, więc mamy nawet taki prequel. I również z tego opowiadania zaczerpnęłam sporą część scenariusza, dlatego też Ksardy, czyli twórca opowiadania, jest wpisany do listy osób pracujących nad scenariuszem. Ogólnie rzecz biorąc, powiem Wam, że jestem mega zachwycona tym, w jaki sposób po prostu społeczność zebrała się, żeby zrobić jakiś jeden fajny projekt i w jaki sposób go współtworzyć. Bo o ile ja sobie mogę to, powiedzmy, moje uniwersum jakoś we własnym zakresie rozwijać, o tyle to, jaka tutaj zaistniała epicka burza mózgów, żeby to wszystko jakoś spiąć i e, zrobić, żeby to było ciekawe i miało ręce i nogi, to po prostu rozwala mój system. I mam wielką nadzieję, że jakby takie fajne, kreatywne projekty to będzie coś, co będzie się coraz częściej pojawiało na naszym Discordzie. Obecnie e, mamy zamysł robienia komiksów w oparciu o postaci z Akademii, e, więc jeżeli będziecie chcieli, to ja Was jak najbardziej zapraszam do współtworzenia, uczestniczenia w całym tym przedsięwzięciu. E, ja osobiście jestem naprawdę zachwycona Waszymi pomysłami i tym, co z tego powstaje. E, No i mam nadzieję, że w jakiś sposób dzięki temu też to uniwersum Wyspiarzy stanie się uniwersum otwartym, gdzie każdy będzie mógł swoje trzy grosze dorzucić. Tymczasem wideo dobiega już końca. Na pewno planuję zrobić jeszcze minimum jeden film z tego projektu, w którym z kolei pokażę Wam powstawanie asetów i jak to wszystko wyglądało od strony technicznej. Na teraz natomiast mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że odpowiedziałam na trochę pytań, które prawdopodobnie pojawiły się, jeżeli ktoś nie wiedział, o co chodziło z tym projektem. No i jestem bardzo ciekawa, co sądzicie o tym pomyśle, a tymczasem ja Was zostawiam z końcówką nagrania, wyzwaniem tygodnia i pa pa!
Witam w wyzwaniu tygodnia, gdzie co tydzień podrzucam wam nowy, dziwny pomysł na rysunek. A dzisiejszy temat brzmi... Zajączek wielkanocny w masce przeciwgazowej. Jeżeli będziecie chcieli wziąć udział w wyzwaniu, prześlijcie swoją pracę na saravistudio kropka wyzwanie małpa gmail kropka com lub na nasz serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam!